Cześć, nazywam się Joanna Rozwadowska, jestem behawiorystą coape. Dziś opowiem Wam o bardzo subtelnym sygnale, jakim jest odwracanie głowy. Zostańcie ze mną. Koty są mistrzami subtelnej komunikacji. Mają bardzo rozbudowany repertuar sygnałów zarówno uspokajających, jak i grożących. Wszystko po to, aby uniknąć konfrontacji. Odwracanie głowy należy do tych sygnałów, które zaliczamy do szeptów, dzięki którym nie musimy krzyczeć, o ile nasz adwersarz wykaże kompetencje społeczne na podobnym poziomie, czyli odczyta i zinterpretuje odpowiednio sygnał, a także sam odpowie adekwatnie. W repertuarze sygnałów odwrócenie głowy to synonim stresu. Jest prezentowany w interakcji społecznej zarówno ze zwierzęciem tego samego lub innego gatunku, jak i z ludźmi. Oznacza zaniepokojenie lub niepewność kota, który go prezentuje. To jednocześnie próba uspokojenia rozmówcy, zapewnienia o dobrych zamiarach. Kot w trakcie interakcji społecznej, odczuwając opisane emocje, czuje się niepewnie. Kieruje lekko głowę w prawo bądź w lewo, odwracając jednocześnie wzrok, jakby nie był zainteresowany tym, co się dzieje obok. Można powiedzieć od niechcenia. Ale uwaga, to tylko poza. W rzeczywistości zwierzę ma napięte mięśnie i często prezentuje również inne sygnały uspokajające, jak mrużenie oczu, oblizywanie warg czy spowolnienie ruchów ciała. Należy odróżnić go od podobnego tylko z nazwy zachowania, zawadiackiego przekręcania głowy na bok, kiedy kot zwyczajnie przysłuchuje się, jest zaintrygowany i ciekawi go określony dźwięk lub człowiek. W przypadku tego zachowania wzrok kota zawsze utkwiony jest w zjawisku lub jego kierunku bezpośrednio. Jeśli źródłem jest człowiek, kot patrzy w oczy. To sygnał, który znamy również ze świata psów i interpretujemy je podobnie, co może ułatwić wychwycenie opiekunom, którzy mają w domu także psiaki. Dajcie znać, czy dostrzegliście kiedyś w kociej mowie ciała ten subtelny sygnał, a jeśli tak, w jakich to było okolicznościach. Widzimy się niebawem na kanale Uszy do Góry. Daj... Dajcie znać... Dajcie koniecznie znać, czy... Dajcie znać, czy dostrzegliście... <laughs>